Hejka, hejka, mam na imię Ewelina. Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. A w dzisiejszym poradniku opowiem Wam o zaprzyjaźnianiu ze sobą psa i kota. Czasami między tymi gatunkami zwierząt od razu rodzi się wielka przyjaźń. Niekiedy wymaga to więcej czasu, ale są takie pupile, które nigdy się ze sobą nie pogodzą. Dla przykładu chciałam Wam powiedzieć, że my wprowadzaliśmy różnie. Miałam dorosłego kota i wprowadzałam szczeniaki do domu, nie było żadnych większych problemów. Miałam z kolei na odwrót, czyli dorosłego psa rezydenta i wprowadzałam kociaka do domu. I tutaj, z tego co wiem, trzy dni było takiego spięcia, były różne sytuacje, ale po tych trzech dniach dziewczyny się bardzo polubiły. Dlaczego pupile mogą się nie pogodzić? Po prostu, ponieważ rezydent może nie zaakceptować innego zwierzaka, zwłaszcza innego gatunku. Ale kiedy zwierzaki się ze sobą pogodzą, polubią, to przysłowie jak pies z kotem nabiera nowej mocy i wymiaru. Punkt pierwszy tego filmu to, w jaki sposób najlepiej zwierzaki można zaprzyjaźnić. A więc stosunkowo łatwo mogą się polubić szczeniak i kociak. Myślę, że zwłaszcza wtedy, kiedy obydwaj wchodzą w podobnym czasie albo w takim samym, tak żeby nie było dużej różnicy, żeby żaden zwierzak nie czuł się zagrożony, kiedy inny, drugi pupil wchodzi na jego teren. Z kolei drugi sposób to zaprzyjaźnianie zwierząt, jeśli jeden pupil jest starszy, a drugi młodszy. Drugi punkt tego filmu to, jakie mogą wystąpić przeszkody w zaprzyjaźnianiu zwierząt. A więc przede wszystkim nie powinno się na siłę zaprzyjaźniać zwierząt, które są z adopcji, ponieważ mogą być one zrażone do innego gatunku lub być po prostu niechętnym do za, za, zapoznania się z innym gatunkiem zwierzaka. Druga istotna sprawa, to warto się dowiedzieć, jak nasz rezydent reaguje na inne zwierzaki. Czy to na spacerach, czy to w kontakcie z innym zwierzakiem, na przykład w przychodni weterynaryjnej. Bardzo dużo też zależy od charakteru rezydenta. Trzeci punkt tego filmu to, o co warto zadbać przed przyjazdem nowego pupila. Dbajmy przede wszystkim o sprawdzenie stanu zdrowia rezydenta. Jeśli chcemy zaadoptować drugiego zwierzaka, to warto zapytać, czy kot lub pies pogodzi się z naszym rezydentem, czy po prostu inny gatunek zwierzaka, przykładowo kot ma przyjść do psa, nie będzie przeszkadzał adoptowanemu zwierzakowi. I oczywiście, kiedy bierzemy psa lub kota z ulicy, to warto, zanim nastąpi kontakt z naszym rezydentem, pójść do lekarza weterynarii i sprawdzić, czy potencjalny nasz zwierzak nie jest nosicielem niebezpiecznych chorób, takich jak F E L V lub F I L V, kociego kataru, ponieważ nasz rezydent oczywiście też może się tym zarazić. Czwarty punkt tego filmu to jakie są sposoby zaprzyjaźnienia zwierząt. Jeśli mamy kup- zamiar kupić kolejne zwierzę z hodowli, to warto wymienić zapachami, czyli zanieść do hodowli na przykład kocyk pachnący naszym rezydentem i oczywiście na odwrót, przynieść jakąś zabawkę, jakąś rzecz, czy też kocyk pachnący nowym pupilkiem. Psy i koty są zwierzętami, które zapoznają świat za pomocą węchu. A więc w taki oto sposób, czyli przynosząc ich rzeczy z, z, z zapachem, z zapachem nowego pupilka czy rezydenta, mogą się poznać przed tak naprawdę przyjściem do tego zwierzaka do naszego domu. Dobry pomysł to również układanie kilka dni przed przyjazdem akcesoria i rzeczy nowego domownika, na przykład kuwetę, żwirek, drapaki, legowisko, smycz, zabawki czy miski. Piąty punkt tego filmu to pierwsze spotkanie psa i kota w rzeczywistości. A oto kilka moich rad. Na początku postaraj się o drobne przysmaki w dużej ilości, nie, więc jeśli kiedy naszym rezydentem jest pies, to możemy dla niego przygotować kong, matę węchową, duże gryzaki. I ponownie, jeśli to pies jest naszym rezydentem, to warto z nim pójść na długi, trudny, węchowy spacer. To warto iść z nim na długi, wyćwiczony, to warto iść z nim na długi, męczący spacer węchowy. Jeśli jest taka możliwość, to my w tym czasie, albo członek rodziny wprowadza kociaka do domu. Zależy nam na tym, żeby to kot zapoznał się z otoczeniem i z zapachem psa, zanim ten wróci ze spaceru. Natomiast jeśli naszym rezydentem jest kot, to warto bawić się z nim w polowanie. I pamiętajmy, co ważne, zamknąć łańcuch łowiecki. W tym przypadku wprowadzamy psa, kiedy kot śpi i pamiętajmy, nasz nowy pupil nie może przeszkadzać kotu rezydentowi podczas snu. Jeśli tak wprowadzamy obie te zwierzęta w tym samym czasie, to pamiętajcie o bezpieczeństwie, czyli kot musi być w transporterze, a pies na smyczy i może być również w kagańcu. Najważniejsze, zanim wypuścimy kota, pies musi mieć czas na obwąchanie transportera z kotem w środku. Na koniec tego poradnika mała puenta. Pamiętajmy, że nasz zwierzak, który jest rezydentem, jest równie ważny, co nowy członek rodziny. Dlatego nie powinno się go zaniedbywać, a wręcz odwrotnie. Trzeba pokazać mu, że jest dla nas ważny. Dlatego warto byłoby powiedzieć na osobności, bawiąc się wędką, czy i pójść na dłuższy spacer, czy po prostu przytulając naszego pupila, rezydenta, jeśli oczywiście chce takiego przytulenia. Dając mu znać, że jest również kochany, co nasz nowy pupil. Także do zobaczenia w tym filmie. Cześć!